Złoty Potok, piękne okoliczności przyrody, z nami organizator turnieju Paweł Stefaniak. Udało się, jest ten turniej. Co więcej możesz powiedzieć tak na wstępie?
Na wstępie chciałem powiedzieć, że po raz kolejny i w sumie można powiedzieć dzięki wsparciu Adriana, z którym zaczęliśmy organizować już kolejny turniej. Mam nadzieję, że udany, bo wszystkie ekipy, które się zapisały, wystartowały, dojechały. Na 27. turnieju jurajskim w Złotym Potoku podtrzymywanie, kultywowanie tradycji po Włodku Rajczyku i panu Grześku Dorsie, które przejąłem kilka lat temu. Jak zwykle zainteresowanie bardzo duże, pogoda jak zwykle nam dopisuje. Poziom uważam, że naprawdę całkiem dobry. Mam nadzieję, że drużyny też będą zadowolone i usatysfakcjonowane. Oczywiście zapewne te, które awansują do jutrzejszych rozgrywek, które będą toczyły się jutro.
Rozmawialiśmy, pamiętam, pół roku temu, wtedy jeszcze był turniej halowy w Mstowie, były zapowiedzi właśnie odnośnie tego turnieju. Czy wszystko udało się dopiąć na ostatni guzik? Jesteś zadowolony w 100%? Wszystko wypaliło? Czy może jeszcze są jakieś niedociągnięcia? Możesz zdradzić te kulisy organizacji?
Jeśli chodzi o kulisy turnieju, byłoby jeszcze fajnie, gdybyśmy tych drużyn mieli więcej. Był taki plan, że wystartujemy w piątek, no ale ogólnie tak często bywa, że dużo drużyn się zapisuje. Jak już dochodzi do faktu dokonanego, to tych drużyn jest troszeczkę mniej. Wiadomo, gdy jest więcej drużyn, jest ciekawie, jest więcej tego grania i miejmy nadzieję, że w przyszłym roku się to, że tak powiem, uda zapiąć większej grupie osób. No, najważniejsze, że ten turniej jest 27 lat, największy turniej na ziemi częstochowskiej, w okręgu częstochowskim. No i świadczy też o tym, że te drużyny przyjeżdżają tu, nawet mamy drużynę, która przyjechała ze Szwecji, czy taka Polonia szwedzka, która tutaj zagościła, no i drużyny z całego Śląska i nie tylko, także cieszy to, że jest, że tak powiem, progres na to i że są zainteresowane drużyny, które grają w tym turnieju.
Ja mówię, że to jest turniej najbardziej prestiżowy tutaj w okręgu częstochowskim, a może nawet zahaczający o Śląsk. Jeżeli się z tym nie zgodzisz, to mnie popraw, a jeżeli się zgodzisz, to możesz mi przyznać rację.
Znaczy, przede wszystkim powiem tak, poziom też świadczy o tym, co te drużyny dostają za to, jeśli uczestniczą w takim turnieju. Z racji tego, że pula nagród jest dość duża, do tego dochodzą jeszcze wejściówki na festiwal Disco Polo dla najlepszych dwóch drużyn, które wychodzą dzisiaj z grup. No, podnoszą rangę tego turnieju przede wszystkim, bo o to chodzi, a przede wszystkim z racji tego, że jako Złoty Potok graliśmy kiedyś po turniejach, jeździliśmy po całej Polsce. Zawsze najważniejszy taki poziom, który był, podnosił poziom turniejów, to są sędziowie, bo tutaj trzeba to podkreślić, że mamy trójkę sędziowską, która Towarzyszy nam praktycznie w każdym turnieju i naprawdę jest to na wysokim poziomie. I to też się przekłada na tym, że dzięki takim sędziowaniu z tego turnieju wychodzą praktycznie wszyscy bez szwanku, a to jest najważniejsze, że nie ma kontuzji, nie pozwalają na ostrą grę i dla drużyn też to jest, że tak powiem, ten plus, że wiedzą dobrze, że te mecze są na wysokim poziomie dzięki też sędziowaniu. To najważniejsze.
To też da się zauważyć, że nie ma takiej animozji, prawda, między piłkarzami a sędziami, że tu wszystko jest zrobione w fajnej kulturze, bo no wiadomo, każdy z nas śledzi te lokalne zmagania i czasami te relacje między zawodnikami a sędziami są różne, a tutaj jest pełna kultura, nawet jeżeli są jakieś tam scysje, to wszystko jest w takiej fajnej, przyjacielskiej atmosferze ten taki turniej zrobiony.
Przede wszystkim takie turnieje organizuje się po to, żeby się dobrze bawić przy tym i to jest główne założenie. No, tak jak mówię dzisiaj, tego tak może jeszcze nie widać, bo nie ma wszystkich ekip. Jutro awansuje 12 drużyn, które będą grały cały dzień, więc automatycznie tych drużyn będzie tutaj więcej, będzie, że tak powiem, taki piknik bardziej piłkarski, bo przyjadą zapewne wszyscy z rodzinami, z dzieciakami. No bo oczywiście okolica Złotego Potoku no, sama z siebie ma coś tak wyjątkowego, że przyciąga urokami swoimi mnóstwo turystów. A dojazd tutaj nawet do tego boiska świadczy o tym, że pokazuje, jaką Złoty Potok jest perłą oczywiście na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej.
Jednej osobie zorganizować taki turniej to jest niemal niemożliwe, więc zakładam, że jest kilka osób zaangażowanych, prawda, że to nie jest tak, że to tylko Paweł Stefaniak, oczywiście ty tutaj promujesz swoje nazwisko, ale są też inne osoby.
Szczerze mówiąc, kiedyś ogarniałem tutaj ten turniej sam, bo tak to było. Powiem szczerze, było to ciężkim wyzwaniem i bardzo ciężko się to robiło i nawet już tak, że tak powiem, zeszło mi ciśnienie, żeby w ogóle to robić, ale dzięki temu, że wyrodził się w międzyczasie tutaj na turniejach w Złotym Potoku Adrian właśnie z Dąbrowy Górniczej, gdzie połączyliśmy te siły i we dwóch, że tak powiem, prężnie działamy na to, żeby ten turniej nabierał blasku i żeby był jeszcze ciekawszy. No i stąd jest to kultywowanie na zasadzie tego, że mamy wielki turniej w Łazach 2 tygodnie wcześniej, teraz mamy turniej w Złotym Potoku. No i oczywiście ten noworoczny turniej halowy w Mstowie, który na pewno się odbędzie. Już oczywiście zapraszam serdecznie wszystkie drużyny, które by chciały wziąć udział, bo w zeszłym roku było 25 drużyn. Zainteresowanie bardzo duże, poziom uważam, że bardzo wysoki. No ale przede wszystkim, tak mówię, no, satysfakcja z tego, że hala w Mstowie też jest urocza, władze Mstowa też są przychylne do tego, żeby robić coś ze sportem, więc miło się współpracuje i chce się po prostu dalej działać w tym kierunku.
Te miejscowości, o których wspomniałeś, to znaczy, że te turnieje będą cyklicznie rozgrywane w tych miejscowościach, czy jesteś otwarty na inne, na przykład areny, gdyby na przykład było zaproszenie z innych miejscowości, Paweł, przyjedź do nas, zorganizuj tutaj turniej, jesteś otwarty?
Nie, oczywiście każda gmina, która by chciała mieć na swoim terenie turniej na wysokim poziomie, tak mi się przynajmniej wydaje, nie tutaj chcę ubarwiać tego, ale to zweryfikują oczywiście drużyny, które grają, a z racji tego, że one wracają, to znaczy, że ten turniej jest na dobrym poziomie.
Jeśli tylko nam starczy siły, motywacji i współpracy z samorządami, bo tutaj nie okłamujmy się, to przede wszystkim jest najważniejsze. Zapewne przy jakimś tam pomocy samorządu możemy taki turniej oczywiście zorganizować w każdej części Polski, bo dla nas to jest naprawdę żaden problem, a mało tego, mamy jeszcze jakiś pomysł, który się wyrodził niedawno, jeśli chodzi o szóstki piłkarskie, ale nie będę zdradzał jeszcze tajemnicy, bo to jest w powijakach. Zobaczymy, co się uda z tego zrobić.
To jeszcze na koniec zdradź tutaj, tak już poruszając typowo aspekt sportowy, kto tutaj jest twoim zdaniem jakimś faworytem? Już obserwowałeś te niektóre drużyny, wiadomo, jeszcze nie wszystkie, ale tak już na gorąco, jak uważasz, kto tutaj może być czarnym koniem?
Znaczy tak, jeśli chodzi o takie turnieje, ciężko zweryfikować, gdy nie widzi się wszystkich drużyn. No, na razie mamy początek zmagań sobotnich. Na pewno drużyna Sengam, która gra po takich turniejach po całej południowej Polsce, zawsze jest na pudle, więc myślę, że tutaj przyjechała dzisiaj bardzo silną ekipą, wyszła z pierwszego miejsca. Myślę, że na pewno pierwsza czwórka, tak obstawiam. Jeśli chodzi o takie mocne drużyny, no liczę na to, że Złote Arkady dojdą tak samo do tej pierwszej czwórki, bo uważam, że też jest mocna ekipa. Jeśli chodzi o pozostałe drużyny, naprawdę trudno zweryfikować, bo nie wiadomo, kto, jeszcze jest drużyna Semi, która przyjedzie na ostatnią grupę dzisiaj z Świerklan, też mocna drużyna, nawet tam zapowiada się, że może być Sławomir Wojciechowski, zawodnik futsalowy, który gra w reprezentacji polskiej, więc tam też będzie na pewno silna ekipa.
Goście ze Szwecji tutaj nie są zmęczeni podróżą, oni przyjechali prosto ze Szwecji, czy tutaj mieszkają po prostu?
Nie, oni pracują w Szwecji ogólnie i zmawiają się na ten turniej, zjeżdżają się po prostu urlopowo do Polski i wtedy uczestniczą w turnieju.
No to też na pewno fajne, no i przekonamy się, czy Paweł Stefaniak miał rację odnośnie tych typowań. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, pozdrawiam.